Jak rozszyfrować parametry wszczepionej endoprotezy? Każdy element składowy endoprotezy stawu jest fabrycznie sterylny, posiada numer referencyjny i jest zaopatrzony w naklejkę, w której zawarte są wszystkie dane. Tego rodzaju naklejki zawsze są załączone do pudełka z implantem. Dokumentacja otrzymana przez Was po operacji wszczepienia endoprotezy powinna zawierać jedną z takich naklejek. Jest to bardzo istotne w przypadku jakichkolwiek problemów z endoprotezą w przyszłości, które wymagają leczenia operacyjnego. W przypadku planowania operacji tak zwanej rewizyjnej endoprotezy musimy wiedzieć, jakie implanty zostały wszczepione, jakie mają rozmiary i z jakich materiałów są zbudowane i czy wzajemnie do siebie pasują. Dzięki takim naklejkom w dokumentacji, którą posiadacie, jesteśmy w stanie zaplanować właściwą dostawę odpowiednich części zamiennych. Wtedy możemy w operacji rewizyjnej wymienić na przykład tylko jeden uszkodzony element. W przypadku braku precyzyjnych danych o wszczepionych implantach podczas operacji rewizyjnej często musimy wymienić niemalże całą endoprotezę, co zwiększa drastycznie zakres wykonywanej operacji.